W6. Ciekawą propozycją w ofercie Komy jest palnik na kółkach dziesięciodyszowy WK10. Jego zastosowanie to głównie wypalanie i odkażanie dużych powierzchni. Przy dodatkowym zasileniu palnika sprężonym powietrzem można uzyskać większą temperaturę spalania przy mniejszym zużyciu gazu. Palnik wyposażony jest w takie same dyfuzory jak inne palniki na kółkach. Jego moc cieplna to 450 kW przy zużyciu 15,2 kg gazu na godzinę. Temperatury maksymalne to 700 stopni Celsjusza bez zasilania sprężonym powietrzem i 1050 stopni przy dodatkowym zasileniu sprężonym powietrzem. Dodatkowe zasilenie powietrzem umożliwia drugi zawór, w który wyposażony jest WK10. W przypadku tego palnika szerokość powierzchni roboczej mierzona jest nie rozstawem kół, a skrajnych dyfuzorów. Palnik WK10 z racji jego zastosowania, inaczej niż reszta palników na kółkach, ma wyprowadzone poza nie skrajne palniki. Dzięki temu może on skutecznie wypalać trudno dostępne miejsca, takie jak łączenia podłogi ze ścianami bądź załomy przy krawężnikach. Palnik z racji dużego zapotrzebowania na gaz powinien być wyposażony w specjalny wózek na dwie butle, który także jest w ofercie Komy. Do zgrzewania zakładek PAP termozgrzewalnych służy palnik do zakładek PZ1. Jego moc cieplna to 20 kW przy zużyciu gazu 1,6 kg na godzinę. Palnik wykonany jest ze stali nierdzewnej i wyposażony w rękojeść profesjonalną. Do wykończeń powierzchni pokrywanych papą służy palnik pistoletowy PP1. Dyfuzory tego palnika mogą mieć średnicę 25 mm, 38 mm lub 45 mm i odpowiednio moc cieplną 8 kW przy zużyciu gazu 0,4 kg, 20 kW przy zużyciu 2,1 kg i 40 kW przy zużyciu 4,5 kg gazu na godzinę. W ramach linii profesjonalnej KOMA ma też dla swoich klientów zestaw ZLM1 do lutowania miękkiego z gazową kolbą lutowniczą, zestaw do lutowania cyklonowego ZLC1 z palnikiem cyklonowym. I ich połączenie, zestaw do lutowania miękkiego i cyklonowego ZL1. Konstrukcja dyszy palnika cyklonowego powoduje zawirowania płomienia, dzięki którym otula on lutowany element. Palnik cyklonowy oferowany jest także w zestawie Optima. Uzupełnieniem oferty Komy jest osprzęt niezbędny do pracy oferowanymi przez firmę palnikami. Są to wałek dociskowy W1, wałki dociskowe ręczne WR1 i WR2, Węże wysokociśnieniowe różnych długości. Łącznik do butli LB1, czyli przewód umożliwiający łączenie butli gazowych. Łączenie butli jest niezbędne do pracy urządzeniami o dużym poborze gazu. Zbyt duży jego pobór w przypadku podłączenia tylko do jednej butli powoduje za szybkie rozprężanie gazu i grozi zamarznięciem zaworu. Sprzęganie dwóch lub więcej butli zwiększa wydajność pracy urządzenia i zapobiega szronieniu i zamarzaniu butli. Rozwijacze do papy R1 i R2, wózki do transportu butli WTB1 i WTB2, reduktory butlowe do propanu typów 912L, M50 WST i M50 FST i płaszcz grzewczy PG1. Ma on zastosowanie podczas prac wykonywanych w niższych temperaturach. Jego użycie w takich warunkach poprawia rozprężanie gazu. Tak skonstruowana oferta umożliwia potencjalnym klientom na zaopatrzenie się w komie we wszystkie urządzenia niezbędne do pracy palnikami gazowymi. Bez względu na to, jakie ich zastosowanie przyjdzie klientowi do głowy.